Cześć wszystkim, tu Yoto Mama. Przychodzimy do Was z nowym, ostatnim vlogiem z Tunezji. Przyjechaliśmy właśnie na zakupy, takie też ostatnie zakupy. Czekamy na Mesia. Mesio jest tutaj w banku, wymienia pieniądze. Zrobimy ostatnie zakupy, kupimy daktyle, jakieś takie przekąski na drogę. Też jak wrócimy, chcemy zawieźć Eję. Prosiła ona właśnie nas, abyśmy ją zawieźli na lot... <laughs> Nie zepsuł nic. Na lotnisko przylatuje jej...
Na lotnisku.
Tak, przylatuje jej tata i Eja teraz jedzie chyba na dziesięć dni do swojego taty, a my wracamy do Polski. Słuchajcie, były też prośby, komentarze.
Mamo, dziesięć dolarów, mamo, dziesięć dolarów i dziesięć dni.
Nie wiem, o co chodzi Mai. Słuchajcie, też były prośby, aby Aisha nagrała jakiś film z Eją. Nie zdążyliśmy, ponieważ oni przylecieli przedwczoraj. Wczoraj był taki ciężki dzień, oni tam się rozpakowywali. My też załatwiliśmy jakieś ostatnie sprawy, więc się nie dało, ale dziewczyny nagrały krótkie filmiki, kilka, ile? Trzy czy cztery nawet?
Pięć.
Pięć?
Chyba.
A więc życzymy wszystkim miłego dnia.
No i do zobaczenia. Do...
Zostańcie z nami, zostańcie z nami.
Mamo, tu są kamery.
I co?
Mama nagrywałaś. Mama nagrywała siebie.
I co? Elias, mów.
Kamery nagrywali mamę.
Elias, Elias ma pretensje, że tu są kamery, a ja też nagrywam. I co? Że nas ktoś zobaczy?
I
Ochrona? A możemy nagrywać, wiesz? My siebie nagrywamy, nikogoś, wiesz? <laughs> Elias.
ja nie wiem.
Słuchajcie, Elias już odliczał ostatnie noce i tak się cieszy, że już wracamy. Dzisiaj się obudził, mówi, o, to była ostatnia noc, juhu, wracamy.
A wiecie, że ja widziałam
Chcesz wracać czy nie? Mów prawdę. Mów prawdę.
Pół na pół.
Nie? Dziewczyny nie chcą. Eliasku, to twój blat. <laughs> To twój blat?
Janku melon.
Są e, tunezyjskie nasiona. Fakus to jest ogórek. Zobaczcie, jak u nich trochę inaczej wygląda ogórek. On jest taki jaśniejszy.
To jest dynia?
No. Weźmy po prostu jedne, takie zwykłe na drogę nam.
Ale nie mam...
kała Clintonek.
I jedne mokre. Co się dzieje?
Kała,
Ostatnio kupiliśmy dla mamy Mesia to mydło. Naprawdę powiem wam, że <laughs> jest przepyszne z aloesem.
To przepysznie.
Nie, takie za mocno chemiczne. A to taki naturalny zapach. O, ja sobie kupię i będę wąchała.
Czokotomon.
Mesio i jego dzieciństwo. <laughs>
Major jeszcze.
Ale wiesz, teraz Elias lubi te ciasteczka i on cały czas podjada Mesiowi, a Mesio mówi, o, ty jesz moje czokotom! Zobaczcie, jak Oreo, tylko Kingo, cytrynowe.
O, moja Krystyna.
Co? A słuchajcie, ta marka Saida jest bardzo popularna ogólnie, bardzo stara, tak?
Moje dzieciństwo całe. Tak. Tak.
Mesio, ale uwaga, dzisiaj kolacja jest na promie, my musimy coś sobie załatwić. Śniadanie i może obiad, albo chyba, że obiad będzie już we Włoszech, jeśli prom się nie spóźni, a ty kupujesz tylko słodycze.
A, to już kupione w ten, w cenę, tak?
To będziemy na samych słodyczach. Nie, nie ma jedzenia tam.
Śniadono.
Nie ma.
Nie ma. Słuchajcie, znalazłam kuskus, ale z ciemnej mąki.
Wzięłam taki tunezyjski chleb, nazywa się tabuna. Taka torba plus ile wody? Trzy takie zgrzewki. Nas to kosztowało dwieście czterdzieści dwa dinary, czyli, czyli około dwieście sześćdziesiąt złotych taka jedna torba ze słodyczami Mesia. <laughs> I tam jeszcze jest woda. Nie, tak naprawdę tu jest sporo daktyli na dole.
A, mogę? Mogę?
<laughs>
Jak kanapka?
Miała być nie ostra. Mesio powiedział, że nie będzie ostra, jest bardzo ostra. Mam nadzieję, że to już jest ostatnia taka ostra kanapka przed porodem. <laughs> A jeszcze ty zjesz to wszystko?
No. Już.
Już? Dobra.
Zakrętka.
Zakrętka tu, okej.
Mm.
<laughs> Okay. Goodbye, Ajo!
Elias, Maja, ويني؟
<laughs>
Kocham cię, kocham cię.
A ja powiedziała, że to
W zimą.
Ej, ja powiedziała?
A ja powiedziała, że przyjdzie do nas.
Ej, ja. Ej, zabiera tata.
Mój tata.
<laughs> Słuchajcie, jesteśmy już spakowani. Póki ja tutaj pakowałam walizki, zostawili dla mnie jedzenie. Kurczak i makaron. Chyba ostry.
To nie jest ostre, no robimy dwa sosy.
Tak?
آه يا وخي.
Co?
Bye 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 bye.
Zabieramy.
تمشي معانا هي. ماشي ما idzie z nami, tak?
A zobacz, jak się cieszy.
لك ربي معاك.
Tatka.
Ha, ha, ha.
Słuchajcie, jesteśmy już w porcie. Mesio robi odprawę. Mesio, i co?
Nic.
A nie pytałeś się o, o kabinę i...
Pytałem.
Mesio, tą bramę z przodu zamykają o siedemnastej, naprawdę?
Tak, tak.
Słuchajcie, mamy godzinę szesnastą czterdzieści, więc jakby jesteśmy na styk.
No jak zawsze, my zawsze na
<laughs> Ale i tak, no, no ej, ej, ej. Jest dobrze póki co. Tu jest nasz prom, taki malutki tym razem. Słuchajcie, mamy już godzinę siedemnastą trzydzieści, jesteśmy już po wszystkich kontrolach. Teraz stoimy, czekamy, kiedy już będą wpuszczali auta na prom, ale wydaje mi się, że jeszcze trochę będziemy musieli poczekać. Elias już nie wytrzymuje. Słuchajcie, mam takie wrażenie, że <laughs> jeszcze przed wejściem na prom już wszystkie zapasy będziemy mieli zjedzone, dwa banany, to już też e, zjedzone, takie rureczki, chleb pogryziony, wędliny też połowy już nie ma, e, dwie paczki chipsów. I wjeżdżamy na prom, chyba na samą górę, o nie!
Mam!
Elias!
Ja wiem, gdzie tu drzwi. Tak.
Ja noszę jego czekolada.
<laughs> Tak?
Tu, o, przepraszam.
Nie wiem.
Tu, tu.
Też kabiny. Musimy dotrzeć, musimy dotrzeć na recepcję.
Jak ze Szwecji wracaliśmy do Polski.
Bardzo mały, no. Malutki, malutki.
Tu.
Nasza kabina jest o numerze pięć tysięcy sto trzydzieści cztery.
Ja, ja zajmuję.
Jest lustro.
O,
Zamiast okna.
No jest okna.
to trochę.
A trochę nawet spoko.
No, większe niż kabina, której przyszliśmy.
Ona jest szersza, tak, więc tu nawet można będzie schować walizkę.
No.
Można nawet położyć materac. Łazienka malutka, malutka. Ale jest prysznic, W C i umywalka.
Tato. Tato.
Elias idzie z tatą.
Elias już myje rączki. Słuchajcie, mamy tutaj szampon, mamy mydło.
Tutaj macie jedno.
Wyszliśmy z kabiny. Za chwilę idziemy na zachód słońca.
Już było.
Nie.
Proszę.
Naprawdę? Znów nie zdążyliśmy.
Jest sałatka.
Jakiś ser pleśniowy.
Tutaj serwetka, coś tam.
Prom, to samo prawie to statek.
Tu są fajne pokoje.
Blondy.
Chyba. Wiecie, chyba.
I pan?
Szukamy wyjścia na górę. A my jeszcze nie ruszyliśmy nawet.
A nie mówiłam?
A tu jest nasz, tu jest nasze auto.
Gdzie?
Tu! Tu stoi.
A ja to mama.
Eliasku, gdzie chcesz?
Czekaj.
Dlaczego? A, pobiegać. Jak powiedziała Isza, tu jest jakby luksusowo, słuchajcie, nawet są ławeczki.
Jak nie masz okna, to sobie siedzisz.
No.
No, nawet tu nikt nie pali obok nas. Słuchajcie, mamy godzinę dziewiętnastą pięćdziesiąt i wyruszamy, czyli opóźnienie tylko dwadzieścia minut. Fajnie. Mam nadzieję, że on też przypłynie na czas.
A o której przypływamy?
Wydaje mi się, że o godzinie czternastej, ale nie jestem tego pewna.
Statek, tak?
<laughs>
Dlaczego to popłyniemy do domu?
Słyszałeś?
Uuu, płynie.
<laughs> Do domu.
Zobacz, dlaczego tutaj fala.
No?
A gdzie rodzice?
Może przez prom to tak się dzieje.
A gdzie jest rodzice?
Ktoś puka.
Otwórz drzwi.
<laughs> Co to jest? Wow! Ile, ile za to zapłaciłeś, powiedz prawdę?
dwadzieścia dziewięć euro i trzydzieści i trzydzieści centów.
dwadzieścia dziewięć euro? Czy, czy... Wow.
Ale da nie wziąłem resztę, bo nie miałem.
Czekaj, w głowie przeliczam, czyli sto dwadzieścia złotych? Serio?
Około sto czterdzieści złotych.
O jacie. Sałatka jest y, akurat spora.
A mogę proszę, a, a możesz się podzielić?
Frytek trochę mało. A to jest co? Lasagna warzywna, tak?
Możesz się podzielić?
Oczywiście. Pola.
Jajkiem.
Z parmezanem.
A, nie, Maja, to nie jest jajko, to jest e, jak mozzarella. To jest chyba mozzarella. Słuchajcie, póki ja tu się przebierałam, dziewczyny już były w piżamkach, no to dziewczyny sobie zabrały tacę. Eliasku, a ty będziesz jadł czy nie?
Nie.
Jest. Ogólnie dzisiaj się w sumie chyba najadł.
Ta mozzarella pachnie jak kukurydza.
No bo ona była przy kukurydzy.
No właśnie, iż. <laughs> Słuchajcie, będziemy już kończyli tego vloga. Teraz rozumiem, że raczej Grimaldi Lines już <laughs> mniej więcej nie będziemy płynęli. Chciałam płynąć innym promem, ale właśnie w tym dniu, dziewiątego lipca, mamy lipiec? dziewiątego lipca nie, nie było już ogólnie jakby wyboru i y, nawet jak była ta ostatnia kabina bez okna, Mesio powiedział, że on się będzie pytał, może się znajdzie jakaś inna kabina z oknem, ale teraz widzę, że nawet jest okej póki co, ale, ale na przykład wyboru w restauracji nie ma, tak, tak jak było na promie C T N.
Lipiec?
G N V też płynęliśmy, taki większy, dużo większy prom. Tam też był wybór, chyba nawet kilka restauracji i ogólnie kabiny były ciekawsze, ale też cena za nas wszystkich była wyższa. Teraz na przykład zapłaciliśmy za Grimaldi Lines dosyć tanio, jakoś tysiąc dziewięćset złotych wydaje mi się, więc naprawdę bardzo oszczędnie wyszło. A gdy płynęliśmy do Tunezji liniami C T N, no to wtedy razem z jedzeniem zapłaciliśmy, o ile się nie mylę, jeśli się mylę, no to, to pojawi się u Was tutaj na ekranie poprawna cena. Wydaje mi się, że zapłaciliśmy wtedy trzy tysiące czterysta, ale kabina była z oknem. To nie był apartament jak kiedyś, była po prostu kabina z oknem plus jeszcze jedzenie.
To mam śniadanie ze C T N.
A, no fajne, fajne to było.
Tata? No. Było kakao, sok.
Ogólnie jedzenie było, ale, ale, ale za dzieci my wtedy dopłaciliśmy. Jedzenie było doliczone tylko za mnie i za Mesia przecież. Więc to nie było jakieś, no, no nie było aż tak tanio w sumie. Kończymy już na dzisiaj. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami.
Z nami.
Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych filmów, vlogów.
Wszystkim miłego dnia.
Pa, pa!